Cześć Wam. Słuchajcie, drodzy Państwo. Mam tu swojego Karolka. Mój lęk. Tak psychoterapeuta mój mówi, że Karol przyjmie wszystko. No i tak po wczorajszym, że wziąłem te pół tabletki, a dzisiaj poczułem taką chęć przełamania bariery lęku. Poprawiam <laughs> sobie Karola. Dobra, poprawiłem sobie tego Karolka mojego lęk. No i jak już wcześniej mówiłem, że mam ochotę się zmierzyć z lękiem, przełamać barierę, czyli jestem tutaj w ruinach, tylko że to jest żaden na razie wyczyn. To jest jakieś smuczysko. No tutaj mam samochód blisko, ale pójdziemy gdzieś indziej. No dla mnie to jest, kurczę, to jest banał, kurczę, ale dla mnie to już tutaj koło tego łobuza to już ja nie pamiętam, czy, nie, no byłem na początku imprezy w ogóle, jak tu zlądowałem. To tutaj, żeby go dotknąć, to już, kurczę, jak się zaczęły lęki, to już w ogóle nie było opcji, nie? O, macie te, kurczę, łotra. To już nie było opcji, kurczę. I tak już teraz w tym momencie już jestem. To znaczy nie doszedłem jeszcze do tej bariery lęku, ale rozszerzył mi horyzont w ogóle chodzenia. Ja tak z samochodu to tak na 2-3 metry i więcej nie przyszedłem. Już mam, patrzcie, tam jest mój samochód. To już tu jest kozak. Ale co najbardziej mi chodzi, żeby przejść do przejścia. Wejścia. Tam gdzieś jest samochód. Z tyłu. A ja jestem. Wejść. Ale już... Nie no, jeszcze przejdę. Jeszcze właśnie to jest ten moment.
Ostatnio tam miałem samochód. To jest te główne wejście. Ale już czuję ból w plecach, w krzyżu, w lędźwiu. Podniesiemy papierek. Posprzątamy świat. No ale... Kurczę, wygląda. Płot.
No, wiesz, jak nie, póki nie spuszczą psów. To jest przyjazd.
No. Damy już.
Jak to mówią, komu zdrowie, temu kopa.
O. Komu w drogę, temu kopa, słyszeliście, kurczę, i zobaczcie. Tu przy płocie, kurczę, to już... <laughs> Byłem na pewno, ale nie pamiętam. No i stoję. Czekam na lęk. Kurczę, ale zajebiście daleko jestem. Teraz zacząłem myśleć o tym, że daleko od samochodu jestem. A co będzie, jak mnie sparaliżuje? Kto mi pomoże? Kurczę, i to takie myśli głupie zawsze przychodzą, nie? A jeśli się przewrócę i umrę? Kto zwłoki podniesie? Ja już tak sobie gadam, gadam, ale już kurwa podchodzę do schodów coraz bliżej. Ale wiecie co? Zabiorę was jeszcze gdzieś. Będę taki szalony, jak pracowałem na wysokościach. To was na wysokości zabiorę.
Nie, nie mogę tej źle 2 lata.
Kurczę. Jeszcze tydzień temu to w ogóle bym nie pomyślał. Chłopaki od Sownic, kurczę, pozdrawiam was, nie? Tam mój samochód jest. Nie no, to też dla mnie to już taka życiowa abstrakcja była. Kurwa, zadyszki dostałem. Siedzieć na pipie 2 lata to jest kurwa coś. Ale to nie wiem, czy przejdę. Nie wiem, czy przejdę.
Muszę chwilę się tu zaklimatyzować. I zaraz przejdę. Kurwa, co nie ja. Gryzłem, to idziemy. O kurczę. Jest niewąsko. Coś tam mam samochód. Tam schody. O kurwa. Nie, idę. Idę. Kurwa, nie idę. <laughs> Chyba idę, nie idę. Słuchajcie, jest problem, kurczę. Mam blokadę. Ja muszę ją przełamać, nie? Tą blokadę. Bo jak mnie tam złapie, kurde, to jest straż pożarna, nie? Nic innego nie wejdzie. W rachubę. Jest przechlapane. Jeszcze muszę dojść do siebie. Widzicie, chyba mój organizm, mój mózg chyba tego, ten, jakby to powiedzieć, chyba tego żądał. To jest, kurczę, nie wiem, czy pójdę. Na siłę, kurczę, na bezdechu jednym chełstem. Usiadłem sobie na schodach chwilę. Odpoczął, kurwa, na czworaka przejdę. Tam. Się trochę krzyż chyba ten, bo czułem wtedy na dole ból w lędźwiach, trochę odciążę krzyż. Już czuję, że już bym mógł pójść, nie? Tam. O, może tu wam pokażę. Patrz. Tam mam samochód. Tam jest mój cel. A tu może mi się uda pokazać wam kapliczkę. Jakąś. Co tutaj?
Zrobiłam trzy obiady, nie? Ej, jeszcze jeden trochę dajcie.
Kurczę, nie mogę nogi postawić.
Ona mówi, no dajcie. A ten nie powiedział, nie, to
Dobra. Słuchajcie, idziemy. Chuj. Co będzie, to będzie. Kurde. No nie idę. Spojrzałem wzdłuż.
Jeszcze jest, kurde, tylko zobaczcie, tu są schody na dół, tu. I też przejście do samochodu mojego. To też jest zaledwie 10 metrów. Idę jeszcze usiąść idę. Nie poddam się.
Ja pamiętam, że ja się spotkałam z Sergiem, ja nie wiem, czy Marika wie, zrobiła domu basen. My ze Sergiem, a menadżerką tam Aśka zapomniała napisać życia aśka zabije mnie.
Nie pomagacie mi. Coś. Karol coś nie chce pomóc mi, kurczę.
Ej, blender, szukam blendera, nie ma.
Słuchajcie, ja wpadłem teraz na pomysł przecież.
Jeżeli bym czegoś nie umiała zrobić, no to
Cały czas tutaj chcę pójść, tam schodami na dół. Tu, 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 tu. A mogę przecież tymi schodami zejść tam. He. Idziemy tak. Oszukamy organizm przecież. Dobra. Uff. Oszukamy organizm. Kurczę. Nie ma to jak, kurczę, nerwicą lękową, kurczę, na tym. Po murach, kurde, chodzić. O. No, ludzie chodzą. Chłop, kurwa, 38 lat, ten problem przejść. Ale idziemy. Oszukuję organizm przecież. O, i tutaj przyszedłem do schodów, nie? Normalnie. No jestem. Po drugiej stronie, teraz, kurczę, by trzeba było tak. No. Przejść tam. Nie chcę pokazywać tu ludzi za zbytnio, ale muszę przejść teraz tam, bo jestem teraz po drugiej stronie tego, co się boję. Mój psychoterapeuta by mi powiedział, że mam zamknąć oczy i kawałek po kawałku przechodzić. No, ale chwilę, jeszcze nie dojrzałem do tego. No i dzisiaj będzie długi odcinek, nie? Ale zajebisty dylemat mam. Kurczę, coś co...
Już i tak oszukałem organizm. I będę chodził tak. Tu na dół i tam. Aż w końcu się przełamię i przejdę tu. Jest podobno w psychologii coś takiego jak dylemat Janka. No właśnie ja mam taki dylemat. Przejść czy nie przejść? Umrzeć czy nie umrzeć? Wiem, że przejdę i nie umrę, nie? Ale... A co jeśli gdy? To będzie. I teraz są dwa założenia. Przejdę i będę świętował. I sobie kupię bułkę słodką. To na pewno musi być wtedy. Albo mnie sparaliżuje, ktoś będzie musiał mnie sprowadzać na dół. Albo przejdę i normalnie. Nie wiem. Ale muszę przejść dzisiaj. Dzisiaj to jest moje, wstałem i takie założenie. Jak nie, to pójdę... Nie, no mam tabletki przy sobie. Czmyknę tabletkę i wtedy przejdę, nie? Ale się nie poddam, nie? Jestem tutaj z wami, albo wy ze mną. No jest zajebisty problem, bo kurczę, chcę podejść. Na środku jest kłódka. I teraz jaki kurczę organizm jest sprytny. Mózg. Tu gdzieś jest środek tego. I teraz wam pokażę. Przejdę tam, dotknę tej kłódki, a tutaj jak wrócę już jak będę chciał podejść, to już nie dotknę, bo już organizm mówi, będzie się zastanawiał, czy jestem po tej stronie drabinki, czy po tamtej stronie drabinki i teraz nie będę wiedział. Kurczę, to jest dylemat Janka, nie? No i tak, ale chodzę, chodzę, przejdę, nie? Żeby wrócić na wysokości. Nie poddam się. Zobaczcie, wam pokażę. Wchodzimy po schodach.
Nie, bo idziemy po schodkach do góry i spadniesz do tyłu.
Wiedział, że jestem dzieckiem.
Za ciężki dla ciebie ten mały.
Może głowę na siedzeniu, a ja mu pyk.
Już miał gołębie. A mnie się nie dało, bo ja nie miałem.
Wchodzimy do góry. Jestem, jak patrząc, to po prawej. Teraz mam taki dylemat, kurczę, ten mętlik. O, i tu jest ta kłódka. Zobaczcie, i ją dotykam. Otwieram sobie. A tam stałem. Dokładnie. W tym miejscu stałem. I już jest problem. Bo teraz mój organizm teraz wie, że stąd przyszedłem. Że stąd przyszedłem. I ta kłódka należy do tej strony. I gdzieś w połowie tutaj, gdzieś w tym miejscu lęk. Już organizm nie wie, sam jest głupi, nie? I teraz najlepszym sposobem zamknąć chyba oczy i po kawałku, kurde, ten barierę tego lęku dotknąć, przezwyciężyć. Uff, kurwa, aż mnie krzyż boli. Ale sam to wymyśliłem przy niedzieli, kurczę, że chcę przełamać barierę lęku jakiegoś. Akurat, kurde, na mnie musiało trafić. Nie mogło na kogoś innego. Pozdrawiam, jak przejdę, to kogo wam pokażę. A jak nie, no to nie będzie buły słodkiej. Co sądzicie, żeby na czworaka przejechać? <laughs> Kurde. Ale tylko przejść? Ślizgamy się, kurczę, zobaczcie. To by wyglądało. Tyle tylko przejść. No. Wszystkie chwyty się liczą. Dozwolone są. Mogę przebiec, mogę na czworaka przejść, mogę normalnie przejść. Zamknąć oczy i małymi krokami przejść. Mogę zamknąć oczy, przebiec. Mogę kogoś poprosić. Kurde, faktycznie, mogę tu panią taką poprosić. Kurczę, żeby mi pomogła przejść. Ktoś przyjdzie, to może, żeby szybko przejść na tamtą stronę. No i jeszcze mogę po rower, nie? To ten wprowadzić rower i przenieść go. Jak pojebane może, ale zawsze jakaś opcja.
Trochę na kolanach, na kucakach. A chuj, idę. Idę. Kurwa, idę. Jestem. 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 Udało mi się przez ten. Kucaka zrobić. Normalnie jestem, jestem, idę, idę, zobacz. Kurwa. Kłódka. Udało się. Kurwa. Nie wiem. Chyba wracam na suwnicę zaraz. Kurczę, udało się. Dzisiejszy lęk, kurwa. Moje nemezis przyjść. Fakt, mam... O kurczę, ale... Lekkie, kurczę, normalnie w tym. W przeponie. Czułem i nogi. Przepona i nogi, nie? Ale przeszedłem, przeszedłem. Kurwa. Dobra. Przeszedłem. Idę. Huh. Kurczę, spociłem. Się spociłem, kurczę. Pamiętajcie, kurwa, nie wątpcie we mnie. Kurwa, jeszcze nie jednego zatem załamnę. Pokonam to chujostwo. <laughs> Albo, wiecie co, nie? Jebnięty na wysokości, kurwa, jest, nie? Gada do siebie, kurwa, do telefonu i pojebany, nie? A ja centy walczę, kurwa, o ten, żeby z powrotem wrócić na wysokość. Kurwa, znowu mnie ale. Kurde, znowu to wyszło? O! Widzicie? I muszę, kurde, częściej przychodzić. Nie, jebnięty musi do tego, częściej na... Tutaj przychodzić, przechodzić przez to. Ale świadkowie jesteście, nie? Fuh. Szedłem, kurczę, i raz się zblokowałem i już jest kalapita. Już blokada znowu się uaktywniła, nie? I z powrotem jestem teraz po tej części. Znaczy się tu po tej części. Po lewej, jak patrzeć na antresolę.
Ale przyszedłem. Jeszcze milion razy. A już na suwnicę wchodziłem, kurczę, już myślałem i mówię, o, jestem u chłopaków, kurczę, u ich bratnich dusz. Ja już nawet do Niemiec wyjeżdżałem do roboty. <laughs> Przez chwilę na suwnicę. Idę, idę, kurczę. Ale no kurde, do połowy do... O! Do połowy dochodzę i lęk powstaje. Zaraz znowu na czworaka jebnę i będę na ten. Już tu panią trochę zmotywowałem, bo też ledwo co wlazła do góry. Zdjątko sobie zrobić. No i mówię, bardzo się cieszę, bo chociaż dotąd pani doszła. Mówię, ja się boję, mówię, pani się boi, to może razem przejdziemy tutaj. Nie, mówię, bo ja po zatorze jestem, nie? Ale nie, no to mówię, to się w ogóle cieszę, że pani w ogóle tu się wdrapała, nie? Mówię, to życzę pani szybkiego powrotu do zdrowia, do żywych, nie? Mówię, no do żywych właśnie wróciłam. Ale mówię, uśmiechu, zdrówka i pogody, nie? I mówię, częściej wychodzić na takie spacery. Ale dzisiejszy będzie, kurczę, z lękami, kurczę. To ile razy lęk wywołałem? Z 4 razy albo 5. Ale przyszedłem, zaraz chyba muszę iść. Zaraz 12, kurczę, ty no. 1,5 godziny już jestem. No. Znaczy 1,5 godziny. Kurczę, blokuje mnie coś. No wtedy nie wiem, po której stronie kłódki jestem, kurwa, czy po lewej, czy po prawej, nie? I nie wiem, jak drogę ucieczki sobie obrać. No kurde, takie pojebane to jest. To sobie chyba zrobię zdjęcie tej kłódki. O, i będę miał jako odnośnik do lęku. Teraz podchodzę do niej i teraz co? Robię zdjęcie i spierdalam mu w prawą stronę. Uciekam. A, kurwa! W prawą stronę uciekłem. Dałem radę, kurczę, no kurde, może jak pojeb się zachowuje na tej wysokości, ale no chcę, kurczę, strasznie wrócić do roboty.
Trzeba może na piździe siedzieć. Kłódka. O kurde, zatrzymałem się, jest. Nie, nie, kłódka jest? Jest. Jeszcze jedno zdjęcie. Na tle. He, kurczę. Na Insta Story, kurwa. Insta Story. Machniemy. Będziecie wiedzieć chyba, że to był cel mój dzisiejszy. Coś mi mówiło w duszy. Icu, idź. Idź, wejdź i przejdź to. Coś mi to mówiło. A inni sobie pewno myślą, mówi, jebnięty chodzi, kurczę, po tych murach i pierdzieli do siebie, nie? Ale wiecie, co jest 5, kurwa. Najważniejsze, że jest siła ducha. I upór. Reszta wiecie co. I patrzcie, o przykład, tutaj przejść przez to. Tu jest wejście. I tylko dochodzę do tej siatki, nie? A teraz tu widzę okno, że jest przez siatkę. I normalnie do tego okna podejdę, bym mógł przejść. I by był za siatką. I już lęk, kurczę, już... Nie? Ale to chyba jest robota na inny dzień, nie? A i tak za dużo wrażeń. O, patrz, tam za siatką. I już jest organizm oszukany, nie? Teraz. Tu. Bym przyszedł drzwiami. Bym przyszedł. Podszedł tu i już lęk bym miał. Tam za siatką. A teraz jakbym wlazł tu i już bym pomału przełamywał, nie? Ale mówię. Jeszcze to jest nie ten okres, nie? A pokój zielony. Przypuśćmy. Może wam zrobię. Porobię tych fotek, jak się wchodzi i może odtworzę wam plan. Jak to wygląda. Sam dla siebie nawet, nie? Żeby chodzić tu po zamczysku, po tych ruinach, a dla was utworzę mniej więcej jak wyglądał. Może mi się uda, trochę będzie zachodu. Tableta sobie kupię i na podstawie tych zdjęć może coś. Ciekawe, czy zimno mieli, jak to się piece.
Czy coś było? Jak grzali w zimę. Okna ciekawe jakie były, bo tu okien tak nie widzę, żeby... Kurczę. Ale szczytny cel osiągnąłem już, kurczę. Dzisiaj to będzie ten... Trochę będę miał kombinowania, żeby go przycinać. Ale osiągnąłem cel. Nie poddawać się, kurczę, nerwusy i inni, którzy może nie mają, a mają inne problemy, nie? Mi się wydaje. Chlanie na przykład, narkotyki, jakieś problemy z alimentami. To jest wszystko do wyciągnięcia. Pamiętajcie. Dużo pracy, cierpliwości trzeba. Kiedyś wam opowiem, jak chlałem 8 lat i prawie wszystko straciłem. Ale przestałem pić i dzięki temu dzisiaj wchodziłem tam do tej kłódki. Dzięki najważniejszej osobie dla mnie. Tak. Cześć. Ja Cię będę wspierał i motywował, a Ty kliknij mezalians na dole. Pomoże mi rozwinąć kanał. Pozdrawiam, miłego dnia, uśmiechu, zdrówka i radości.